Są pewnie takie ugrupowania w Polsce, które będą w stanie wygrać wojnę, ale tylko my jesteśmy w stanie wygrać pokój. Bo jak nie będzie pokoju, to nie będzie państwa, które będzie działać, tylko będzie państwo, które będzie cały czas z kimś walczyć. My chcemy załatwiać sprawy tak, żeby to działało w życiu ludzi, a nie w telewizorze, jak trzeba ludzi pouwodzić i pookłamywać na pół roku przed wyborami. My chcemy robotę zrobić, a nie was uwodzić. I taką politykę chcemy zobaczyć w Polsce naszych marzeń. Dzisiaj potrzebujemy w Polsce, żeby działała szkoła, żeby działał lekarz. W Piotrkowie sprawdziliśmy to dzisiaj. Do ortopedy można się zapisać na październik 24 roku. Po 30 latach wolności w Polsce. Po 30 latach politycy nie rozwiązali tego problemu. To do czego są tacy politycy? To są rzeczy, które dzisiaj trzeba zmienić, bo jak ich nie zmienimy, to nic nie będzie i nasze dzieci, o których Władek tak pięknie mówił, przyjdą któregoś dnia i powiedzą: tato, ja chcę wyjeżdżać.